Dzień dobry, kochani, o poranku. 8:35. Na wsi siedzę u siostry. Kawka. Pyszna. Dzisiaj niedzielka. A słońce mi razi. Wschód słońca jest. Ojejku. Nie wyspałam się za bardzo. Zasnęłam gdzieś około pierwszej dopiero. Brat sobie kawę z rana robił i mnie obudził. Ja spałam w salonie na dole. No. Trzeba wypić kawkę, wody się napić, rozbudzić i startować w nowy dzień. Tego mi właśnie brakuje w mieście. Tego spokoju, ogrodu takiego, że wiem, że mi sąsiad nie zejdzie zaraz <clears throat> na podwórko. Sorry, mam taką jeszcze chrypkę, bo jak się człowiek obudzi, to ma jeszcze taki niższy głos. Ja sobie teraz tutaj w ciszy posiedzę i odezwę się do Was trochę później. No, na razie. No hej, ja wyszłam sobie troszkę na słoneczko, zatankować energii. Przed chwilą odpisywałam na komentarze i jedna pani napisała, że jest piękna posesja. Go, kochani, właśnie chciałam powiedzieć, że to nie ma co zazdrościć, jeżeli ktoś ma taki dom, bo wiecie, większość ludzi nie stać ich na to, żeby kupić sobie taki dom, tylko kupują sobie takie domy na kredyt na przykład, nie? Na 30 lat. I później trzeba przez te 30 lat pilnować, żeby nie stracić pracy, żeby być zdrowym, żeby to wszystko pospłacać, nie?
Bo wiecie, i jedną osobę to na pewno nie stać na to, ale jeżeli jest zgrane małżeństwo, wiecie, to jest duża szansa, że się uda, jeżeli ktoś się nie rozchoruje, bo jeżeli jedna osoba się rozchoruje, to możliwe jest, że nie będzie stać spłacić takiego kredytu i trzeba będzie wtedy dom sprzedać, nie? W takim wypadku. Także to jest moim zdaniem bardzo duży stres, nie? Coś chciałam powiedzieć jeszcze, ale nie pamiętam. Tak fajnie na słoneczku. Muszę wam powiedzieć, że bardzo podziwiam moją siostrę. Wczoraj na przykład, ona jest bardzo pracowita. Wczoraj przyjechaliśmy z Kenseldorf z rana, jak jużśmy zaczęli robić to wszystko, to ona usiadła sobie, dopiero jak już wszystko było ogarnięte, ona jeszcze, wiecie, ugotowała szpaghetti. No, a że szwagier, wiecie, z nogą w gipsie nie może nic robić, no to robi chociaż ten surówkę na siedząco, pyszną zresztą. No, szpaghetti to było też, no coś wspaniałego. Także moja dieta to się przesunie <laughs> na czas w Wiedniu, jak wrócę do domu. No, w każdym razie, no bardzo pracowita jest moja siostra. No, ja się rozglądam za kotkami, ale one już poszły w długą. Żeśmy założyli im te, założyliśmy kotkom tylko te ich całe te homonto, wiecie, z czujnikiem. Moja siostra na komputerze widzi wtedy, gdzie one tam biegają. A ma taki fajny gwizdeczek, wiecie, jak dla psów. I on tylko taki wysoki ton daje, nie? I jak to się dmucha wieczorem, to one przylatują. No. Są takie już przyzwyczajone do tego. Wytrenowane od małego. <clears throat> No teraz mają około roku dopiero. No. Tak to wygląda. Ale jest pięknie. No, słoneczko świeci. <laughs> Super, taki spokój. Tylko ptaszki świerkolą. Dzisiaj będziemy jakieś worki przynosić jeszcze. <clears throat> Z czymś tam. Ale jeszcze nie wiem kiedy, gdzie i ile. Ale dzisiaj to tylko to, a jutro będzie to drewno. No. Wczoraj jeszcze żeśmy przyniosły tutaj tą paletę. Wam pokażę.
O, jeszcze to, żeśmy tutaj pod dom przywieźli. I tu została między tym, no drewno, a tym. Tutaj pod oknem będzie właśnie, będziemy drewno jeszcze układać. A jak tutaj się nie zmieści, to resztę położymy o tutaj w ogródku. Tutaj w tym miejscu. Też przygotowane, wiecie, do układania tak wzdusznie. No. Oni tutaj sobie ten sieją zawsze w lecie różne rzeczy. W takich tych. No, widzicie, pomidorki jeszcze są. Nie pamiętam, czy wam pokazywałam wczoraj, we wczorajszym filmiku te pomidorki tutaj też są jeszcze, popatrzcie. Widzicie, widać? No. Pomidorek, o. Z krzaczka prosto. Pychotka. Jejku. Taki swojski, to nie taki jak ze sklepu. <laughs> Ojej. No dobra. Idę pić dalej kawkę. Odezwę się później, jak będziemy coś robić. Śliczny. Ojejku, jaki ja piękny jestem, jaki ja piękny jestem. Bączek przyleciał. Aha, polowanko. Taka wioseczka fajna.
No i już miałam wypadek przy pracy. Przenosiliśmy worki z cementem. Taki stary cement, już wiecie, żeby je na przyczepkę do wyrzucenia przenieść. I brat upuścił worek za szybko, zanim zabrałam rękę i sobie palucha stukłam najmniejszego. Ale moja siostra ma taką trauma salbę, maść taką właśnie na takie uderzenia i tak dalej. Zaraz sobie posmaruję. Musi się zagoić do jutra, bo jutro musimy bardzo dużo drewna przenieść. No, ale to z workami już teraz żeśmy skończyli z bratem i z siostrą. No, dobrze, nic poważniejszego się nie stało, bo tego palca obok, tego serdecznego, miałam już kiedyś złamanego. Miałam skomplikowane złamanie i ten. Miałam operację, a to teraz ten obok malutki. Ale się nie złamało, bo go nie mogła zgiąć, nie? No, tylko stłuczony. <laughs> A i za to potrafi. No dobra, idę palucha posmarować. No, będziemy smarować ten palucha. Tak o. O, tutaj jest kamera. Takie coś. Z drugiej strony butelka plastikowa spadła. Widzicie, na stłuczenia jakieś takie bóle i tak dalej. Miejmy nadzieję, że to szybciutko paluszka zagoi. Żebym na jutro była gotowa do pracy. Zielone. Uuu. Chyba trochę za dużo wzięłam tego jak na jednego paluszka. Ejejej. Smarujemy, smarujemy. No. No tutaj się zrobiło takie o trochę ciemniejsze. <clears throat> Paluszek i główka to szkolna <laughs> wymówka. Fu. Nieciekawie pachnie.
No, kochani, my jedziemy teraz wymienić braci, bo jeden brat ma jutro termin. Także odwozimy go do Gänserndorf na pociąg i z pociągu odbieramy drugiego brata z jego dziewczyną. Także wycieczka samochodem teraz. Także jedziemy z tym śledziem. Haha. Juhu. No, jednego braciszka odstawiliśmy na pociąg. Teraz jeszcze zajechaliśmy tutaj na stację benzynową, żeby coś kupić. To jest Billa sklep. I wracamy na stację po brata i jego dziewczynę. Po drugiego brata. Ale ja już dzisiaj więcej nie będę raczej nagrywać, dlatego żegnam się z Wami. Życzę Wam jeszcze pięknego dnia, wieczorku, nocy, o której godzinie oglądacie. No, trzymajcie się. O, patrzcie, motory. Piękna pogoda na motory, nie? Pa, pa! Do jutra!